Żegnaj, mamo.
No w końcu! Witajcie.
Witamy serdecznie na kanale Między Nami po tej długiej przerwie tygodniowej, ale po prostu to dlatego, że byliśmy w robocie tak zwanej.
Tygodniowej. Nie no, w sumie dwutygodniowej. Byliśmy w robocie. No nie wiem, czy część z was widziała filmik na naszym Facebooku.
No witamy serdecznie, dzisiaj jest czwartek, witamy w ten czwartek.
Siemanko! Słuchajcie, tak, godzina 18, jakoś tam w 15.
Tak.
Słuchajcie, przepraszamy was, że nie ma dzisiaj odcinka. Niestety jesteśmy w robocie i nie zdążyliśmy jeszcze tego wszystkiego zrobić. Nie mamy tutaj znowu zasięgu, znowu jesteśmy gdzieś na jakiejś wsi, bo nagrywamy.
Tak, ale gwarantujemy wam, że to, co robimy, na pewno wam się spodoba i dowiecie się o tym wkrótce. Więc bardzo was przepraszamy i odcinek na pewno się pojawi jutro, pojutrze, jesteśmy w pracy.
Dokładnie tak. Po prostu jesteśmy w pracy, no.
Karol, Karol.
Karol! Słuchajcie, kochani, to my was przepraszamy, musimy zabrać tych dwóch delikwentów, ale obiecujemy wam, że robią z nami naprawdę mega sztosy.
Tak, siema mordeczki.
Idziemy, panowie.
Trzymajcie się i za tydzień będzie odcinek.
Yo! Spadamy pracować. Tak.
No i postanowiliśmy, że w tym tygodniu trochę mniej o nas,
A więcej z nami.
a więcej z nami.
Więc mamy taką grę. Nazywamy to Plask Delfina. Nie, jak mówisz?
Plask od syreny.
Plask od syreny. To jest jak ogon syreny.
I ona nam daje plaskacza.
Tak. No i nie wiem, czy widzieliście to kiedyś, ale ogólnie polega to na tym, że przekręcasz.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12. No i dostał.
<laughs> No i oczywiście <laughs> to boli strasznie, ale jakby ta ilość tego, kiedy to się plaśnie, to jest losowa, nie wiesz kiedy.
To jest ruletka.
Tak.
Jeżeli któryś z nas dostanie plaska bitą śmietaną, tudzież no my wykorzystamy do tego,
Tudzież.
piankę do golenia. Dobra, może po prostu zagrajmy w to i zobaczcie, jak to wygląda.
Jedziemy.
Zaczynamy.
No, co ty? No dawaj. Dawaj, stary, ja nigdy w życiu nie grałem w takie gry. Dobra, już.
A co będę żałował? <laughs> Dobra.
To ty, załóżmy, że ja tobie losuję pierwszy.
Nie, a może po prostu zrobimy zagramy w papier, kamień, nożyce, co?
Nie, ty pierwszy!
Najbardziej sprawiedliwa gra.
Nie!
Tak, tak.
Nie!
Dobra.
No dobra. Do trzech.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. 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 Zaczyna.
Ja wiedziałem, że przegram.
Dobrze, Karol. Dobra, losuj sobie.
To ty mi losuj, losujmy sobie.
Tak?
Jak ktoś trzyma, to drugi losuje.
Dobra. Zero.
0.
O nie! To jest straszne, słuchajcie, to jest taki stres.
2.
O nie! Coś czuję, że będzie teraz.
Ja nie chcę! Ja nie chcę, bo ten dźwięk oznacza tylko jedno.
Tak!
Ten dźwięk oznacza, że to się zbliża.
Żeby było teraz 4.
Nie, to zero.
Bądź nie, nie.
Zero! Jest bardziej na zero, no!
Nie, jeszcze raz, bo jest tak równo, że jest między 3 a 0. Strzelaj jeszcze raz. Znowu!
Ej, nie, jest zero, jest zero, stary.
Poczekaj, a my zapisujemy te punkty w ogóle?
No właśnie.
Jest! Kim jesteśmy głupki?
No teraz zapisujmy, no.
Dobra.
Dobra. Ale mi śmieszy ta gra. Jest na równi, jeszcze raz.
Co jest z tą grą, no?
Dobra, jest bardziej zero, stary, stary, patrz z góry, no.
Nie, no jest stary, no.
Patrz z góry.
Kurde, no a musi być, definitywnie musi być, nie może być tak, o, jest oliwa.
Dobra. Nie, było bardziej, bo ty cały czas oszukujesz, bo się boisz.
No dobra, no.
3.
No Jezus Maria, chyba dostanę w ryj.
A!
<laughs> Idzie po ciebie. <laughs>
Dlaczego? Teraz ja dostanę na pewno. Jest! Zero! Słuchajcie.
Fuck, no.
Dziś coś nade mną czuwa, albo ktoś.
Nie. 0.
Czekaj. Ale ej! My cały czas nie liczymy punktów!
2. No jak?
No było raz, dwa. No ja tylko szybko chciałem to zrobić, żeby już tylko tak nie ten. Dwa. O, ja pierdzielę. <laughs> Czekaj, nie ruszaj się, stary. Zrobię ci zdjęcie. <laughs> Dostałeś. Tak. Oh yeah, przegrałeś, przegrałeś, przegrałeś. To jest pierwsza runda była. Teraz druga runda, trzecia i czwarta.
Teraz ty zaczynasz.
Ry. No i...
4.
O. 4. 2.
Ba!
Nie wiem, czy mam go teraz zabić, czy później.
Czy zaraz? Nie, to zaraz, no, dokończmy grę. Nie, nie było dwóch.
Były dwa!
Nie kłam!
Były dwa!
Nie było dwóch, widziałem.
Karol, były dwa! No zrobiłeś mi bana drugie, no.
Ba! Dwa.
Rób tą ręką. Tak, żebym ja widział. Ty widzisz, jak ja robię tą.
Dobrze jest to.
Dobra?
Cztery.
Dwa. Jaki kurde ten.
Raz. Dwa.
Trzy.
Raz, dwa.
Aaaa! <laughs> No i dostał, no i dostał.
Ej, ale to...
<laughs> Co fajnie?
Nie, ej, mam coś na oczach?
No nie, masz na nosie. <laughs>
O! Szczypie!
Co ci szczypie?
Bo... To, o! W twardym życiu trzeba być, a nie miękkim. Jest remis.
Jest remis.
Jeszcze mamy dwie rundy. Dobra. Trzy.
No, proszę bardzo.
Dwa. Trzy. Dawaj. Ja jestem mężczyzną, jestem na to gotowy. Kochanie, nie wrócę dzisiaj do domu. Zero, wiem, że zero.
Nie.
Oj, i ty co, i co?
<laughs>
Cztery!
O, fuck.
Dawaj.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
O nie!
Uff.
Jak to?
Dwa. No. Lewą.
Ła! Kurde! Daj mi papier szybko.
Masz.
Gdzie to jest? Kurde, po prostu. Ja ci daję fory i teraz cię dopadnę.
No dobra.
Daj więcej pianki, bo to jest ostatnia runda.
Ja się wstrząsi tą pianką.
O kurde.
Nie no. Widzę, że teraz tak hardkorowo. Liczysz, że ja teraz dostanę w ryj.
Tak. Teraz tak to dostanie.
O Jezus.
Dobrze, dobra.
Tę grę.
Trzy.
Raz. Licz.
No. Raz. Dwa. Trzy! Oh yes!
Potężnie. Potężnie.
Zero.
No kurde.
Zero. Dwa. Raz. Dwa. No nie, dlaczego?
Trzy.
Dobra.
Tą.
Dobra.
Raz. Dwa. No weź dwa.
Czuję, że ten trzeci będzie ten końcowy.
Dwa. Trzy. No trzy.
No trzy było.
No jakie trzy?
No ej, było trzy, na matkę przysięgam.
No <laughs> ja.
Przysięgam na matkę, stary, bo nie za każdym razem cyk. Jest rzeczywiście czasami tak przybija, że ja też nie widziałem, że było trzy u ciebie. Serio. Cztery.
O Jezus, nie.
No ja liczę, dawaj.
Nie.
Uno, dos, tres, cuatro. Nie. Jeden.
Trzy.
No i co kłamiesz?
No to jeszcze raz.
Ej, ty kurde, nie, no było jeden.
Jeszcze raz. No co, nie. Cztery.
Ebe, ebe.
No, półroczku. Raz.
D, ebe, ebe.
Dwa. Dwa.
Dwa to było.
No, stanowczy ruch taki, no. Dwa.
Trzy.
Nie, nie, no. Co ty kombinujesz?
No stary, obkręcam to. Normalnie przecież przekręcam to, no.
Dobra, dwa.
Jest trzy, już było trzy. Jak ty liczysz?
Nie, co ty? Jak ty ściemniasz? Jezu, ja to mam na slow motion, mam to na...
Dwa to było. Stanowczy ruch taki, no. Dwa, trzy. Nie, nie, no.
Trzy.
Było trzy, przecież czuję, jak przeskakuje mi.
Nie. Stary, no nie, no ja zawsze mam, a ja zawsze mam takie tyk, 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 tyk.
Nie, właśnie nie zawsze, dwa razy miałem wątpliwość.
Dobra, Karol.
No to już jest trzy, tak?
Tak.
Dwa. E, L, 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 0, 0, 0, 0. 4. 1. Kurde, ile to już jest tego? Ja już chcę skończyć.
Ja też, już chcę wygrać to.
0, 0, 0, 0, 0, 2.
Dwa.
Koniec!
O.
Liczył, liczył i się przeliczył, no, słuchajcie.
O, coś na oczach?
Tak.
I masz za swoje. Jak teraz dokończymy odcinek? Nie. Co ty? Stary, ja nic nie widzę. Ja czuję, że to mi wyżera gałki oczne. O! O! Daj mi papier, nie widzę go! Gdzie? Karol!
No.
Gdzie jest papier?
Nie wiem.
Dobra, dograjmy odcinek, dograjmy to. Więc słuchajcie, to jest zabawka diabła. Zaprośmy kogoś, żeby w to pograć, bo to fajne.
Tak. Tak, tak.
No, więc dzisiaj był odcinek z challenge'em, znaczy challenge'em. Sprawdzaliśmy po prostu zabawkę, jak po prostu youtuberzy. Miejmy nadzieję, że wam się podobało. Karol Jankiewicz wygrał.
3. Yeah.
Ja przegrałem, no ale
Jakbyście chcieli, to się zrewanżujemy w jakiejś innej grze.
czasami przegrani będą pierwszymi kiedyś może.
Czy ostatni tam.
Czy tam ostatni, kto wie. No nic, więc było grubo.
Słuchajcie, no było grubo.
Ja się muszę iść umyć, więc... O nie! Jeszcze bardziej się powaliłem.
O nie. <laughs> Słuchajcie, no dziękuję wam bardzo. Lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej takich wariacji, bo to w sumie pierwsza nasza taka, takie naprawdę, to takie wymagało od nas poświęcenia trochę, słuchajcie, docencie to.
Tak, takie wariackie, że... Tak, a nie...
I jeżeli chcecie, to będziemy tak robić częściej.
Tak. Więc co? Żegnamy się! Bądźcie między nami, trzymajcie się miłych wakacji i pijcie dużo wody w lato, bo jak to Artur Sikorski powiedział, w lato trzeba pić wodę.
Pijcie dużo wody.
O! Więc trzymajcie się, pozdrawiamy, kochamy was.
Siema! Siema. Słuchajcie, zaraz pokażę wam, jak Karol Osentowski śmiesznie śpi. Uważajcie.
O kurwa jebana ty.